Badanie widzenia stereoskopowego odpowiada na pytanie, czy i na jakim poziomie występuje u pacjenta widzenie trójwymiarowe. Widzenie trójwymiarowe stanowi najwyższy stopień widzenia obuocznego, które może być zaburzone przez deficyty jednooczne, tak jak na przykład niedowidzenie, oraz obuoczne, na przykład zaburzenia fuzji sensorycznej i motorycznej spowodowane między innymi zezem. Badanie widzenia stereoskopowego, mimo że jest badaniem subiektywnym, powinno być wykonywane od najwcześniejszych lat życia dziecka. Reakcja dziecka, taka jak uśmiech, łapanie czy częstsze spoglądanie na bodźce trójwymiarowe, jest wskazówką, że układ wzrokowy rozwija się symetrycznie. Dostępne testy stereoskopowe dzielą się ze względu na ocenę stereopsji lokalnej oraz stereopsji globalnej. Konieczność stosowania dodatkowych okularów dysocjujących, czerwono-zielonych lub polaryzacyjnych lub zupełny ich brak. Ponadto testy można podzielić ze względu na ich dokładność, dedykowaną odległość badania oraz użyte bodźce. Powszechnie stosowane testy badają stereopsję ilościowo w zakresie od trzech tysięcy do nawet dwudziestu sekund kątowych. Im mniejsza jest rozdzielczość rozpoznawanych obiektów, tym lepsze parametry stereopsji wykazuje pacjent. Badanie widzenia stereoskopowego przeprowadza się w aktualnej korekcji adekwatnej do odległości badania, w oświetleniu intensywnym umożliwiającym rozróżnienie szczegółów, a w wybranych testach w dodatkowych dedykowanych filtrach. Zachowaj odległość badania dedykowaną dla wybranego testu. Zmiana odległości zmienia rozdzielczość kątową i dokładność uzyskanych wyników. W każdym z testów zadaniem pacjenta jest wskazanie elementów wystających widzianych stereoskopowo. Dzieci do około szóstego roku życia mogą mieć problem z prawidłowym nazwaniem relacji przestrzennych, użycia i rozumienia pojęć, co jest bliżej, co jest dalej, co jest za, a co przed. Dlatego poza odpowiedzią dziecka proponuję używanie poleceń wywołujących reakcję fizyczną na widziany trójwymiarowy bodziec. W przypadku testów muchy czy motyla można powiedzieć: proszę bardzo delikatnie pogłaszcz muchę po skrzydełkach, ona to bardzo lubi. Można również poprosić dziecko o złapanie motylka za skrzydełka. Reakcja dziecka, dotykanie elementów w powietrzu przed testem wskazuje na występowanie u niego widzenia stereoskopowego. W kolejnych testach bardzo ważne jest, aby precyzyjnie wskazać dziecku obszar, w którym ma skupić swoją uwagę. W testach z kółkami czy zwierzątkami sprawdza się pytanie, która kulka do Ciebie wyskoczyła? Które zwierzątko wyszło się z Tobą pobawić?
Testy konturowe, jak na przykład test muchy, zwierzątek i kółek, służą do badania stereopsji lokalnej. Opierają się wyłącznie na dopasowaniu podobnych cech obrazów w obu oczach. Na testach konturowych wyniki do sześćdziesięciu sekund kątowych dotyczą stereopsji peryferyjnej. Od sześćdziesięciu sekund kątowych i mniejsza stereopsji centralnej. Stereopsja peryferyjna może występować nawet przy znacznych zaburzeniach widzenia obuocznego. Natomiast testy do oceny stereopsji globalnej, takie jak test Lang jeden i dwa czy test T N O oraz Random dot E, są bardziej złożone. Wymagają od układu wzrokowego analizy większego obszaru pola widzenia i integracji skomplikowanych struktur przedstawionych na przykład w postaci kropek. Osoby ze stałą tropią zazwyczaj nie są w stanie rozpoznać testów typu Random Dot przy separacji sześćset sześćdziesięciu sekund kątowych. Według norm niezaburzona zdolność stereoskopowa powinna mieścić się w zakresie od dwudziestu do sześćdziesięciu sekund kątowych stereopsji lokalnej oraz sto pięćdziesiąt sekund kątowych stereopsji globalnej u dzieci w wieku trzech do czterech lat. W późniejszych latach stereopsja globalna ulega poprawie do czterdziestu sekund kątowych, którą wykazują dzieci już w wieku ośmiu lat. Pamiętaj, widzenie stereoskopowe pacjenta może zmieniać się na przestrzeni lat. Opieraj diagnostykę na różnych typach testów. Dostarczają one cennych informacji o widzeniu obuocznym pacjenta.